Welcome to Grande Cambio Training. This is Bruno Bricardi and today I have for you Richard Leviton. Jak zwiększyć moc mózgu? How to boost the power of your mind. Yes. How to boost the power of your mind. 12 tips. 12-punktowy system przekonań bystrego ucznia. Uwaga. Number one. You can do it yourself solo. Sam potrafisz nauczyć się każdej rzeczy, każdego przedmiotu. Everything you want. Uwaga, lepiej niż przy pomocy nauczyciela. Natomiast nie jest napisane lepiej niż przy pomocy trenera mówienia. Widzisz? Dlatego, że you can bring a horse to the water, but you can't make it drink. Możesz przyprowadzić konia do wody, ale nie możesz sprawić, żeby się napił. Nikt nie może się nauczyć za ciebie. Nie możesz nikomu zapłacić, żeby zrobił pompki za ciebie. Tylko ty możesz zrobić swoje pompki i tylko ty możesz się czegoś nauczyć. To jest punkt number one. Dwa, number two. You are wrong if you just follow the instructions. Mylisz się, sądząc, że robisz wystarczająco dużo, jeśli tylko pilnie słuchasz nauczyciela i wykonujesz polecone zadania. You see? You need to think independently, think on your own and do what you think is right. Number three. Not everything is equally important. Nie wszystkie zagadnienia, które masz poznać, przeanalizować, są jednakowo ważne. Powinieneś sklasyfikować i określić ich stopień ważności. Priority number one, number two, number three, and not a priority. Point number four, punkt numer 4. Don't worry about the grades. Nie przejmuj się ocenami. W większości przypadków są to tylko subiektywne opinie wydawane przez, chciałoby się rzec, przypadkowe osoby. Tak. Number five. Be ready for mistakes. If you really want to learn, be ready for mistakes. Jeśli naprawdę pragniesz się uczyć i rozwijać, bądź przygotowany na to, że będziesz popełniał błędy. A nawet wychodził na głupca po to, by ostatecznie to ultimately triumph, by ostatecznie okazało się triumfować, że jesteś bystry. Yes! To jest 12-punktowy system przekonań bystrego ucznia. Number six, point number six. Questions not always about answers. Questions about your reflection. Czyli następnym razem, gdy ktoś zada ci pytanie, pamiętaj, że chodzi nie tylko o to, nie tyle o to, by na nie odpowiedzieć, ile o to, by skłoniło cię ono do myślenia. Czyli refleksja ponad wszystko. Number seven.
Not only repeat, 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 but think. Podczas nauki w szkole, czy uczenia się czegokolwiek w każdym wieku, nie chodzi o to, by po prostu powtarzać to, co powiedział nauczyciel. Czy to, co przeczytałeś w książce. Jest to już ostateczna wyrocznia i wszystko, co trzeba wiedzieć na ten temat. Chodzi o to, by nauczyć się samodzielnie myśleć. Yes. Think big, think different, think independently. Number 8. Sometimes it's boring, but sometimes it's worth it. Chociaż niektóre przedmioty nudzą cię i wydają ci się mało przydatne, analizuj i rozważaj z pełnym zaangażowaniem ich istotne kwestie. Potraktuj to jako ćwiczenie mięśni mózgu. Teraz może to nie jest przydatne, ale może kiedyś się przyda, może to połączysz, może na bazie tego wymyślisz zupełnie co innego dzięki podobieństwom i pewnej logice, którą poznajesz. Zawsze w czymś, co poznajesz, jest jakaś logika. Jest jakaś przyczyna, jest jakiś skutek, są jakieś konsekwencje. Number 9. Frustration leads to success. Gdy usiądziesz i naprawdę zaczniesz się uczyć, możesz stwierdzić, że niespodziewanie przeraża cię to i frustruje. A jednak gwarantuję, pod koniec dnia okaże się, at the end of the day I can guarantee that you will reap the fruits of your hard work. Okaże się, że ta nauka wzbogaciła cię i przyniosła satysfakcję. Point number 10. Attitude is key. To, jak dobrze ci szło w szkole lub na jakichkolwiek studiach lub kursach podjętych z własnej woli, czy w celu koniecznego dokształcania się zawodowego, zależy w znacznie większym stopniu od twojej postawy, attitude oraz metody nauki. The method is key, niż od szczególnych zdolności. Number 11. Don't worry about others. Pochwały kolegów czy nauczycieli nie mogą stanowić jedynej zachęty do uczenia się lub doskonalenia intelektualnego, bo to ograbia cię z prawdziwego źródła twojego ciężko zdobytego poczucia własnej wartości, twojej osobistej satysfakcji. Nauka jest nagrodą sama w sobie. Science development is its own reward. Number 12. It's just a game. It's as much as a game. Szkoła, nauka, dokształcanie się, aktywność umysłowa, rozwój osobisty stanowią pewnego rodzaju wspaniałą, ale ważną grę.
So, play to win. To było 12 punktów bystrego ucznia z książki Jak zwiększyć moc mózgu. Metody, techniki i ćwiczenia podwyższające sprawność umysłu. How to boost your brain power. How to expand, enhance your mind power by Richard Leviton. Okay? It was Bruno Briccardi speaking. Enjoy the power of your mind.